Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Nie wiem, czy to już będzie nowy vlog, czy jeszcze po prostu kontynuacja tego, w którym chcę opowiedzieć Wam o pracy. Nie odzywałam się wczoraj wieczorem, bo już było dosyć późno, tylko poodpisywałam na komentarze, jak wróciłam z pracy. Pod prysznic i spać. Dzisiaj zrobiłam kolejny filmik, więc mam nadzieję, że będziecie zadowoleni. I dostałam komentarz pewien, do którego chcę się ustosunkować. Wszyscy ci, którzy mnie oglądają, wiedzą, że ja jakby powiedziałam, mówiłam, że filmy będą się pojawiać co tydzień. Nie, że będę nagrywać co tydzień. Jeśli będę nagrywać co tydzień, to znaczy, że coś się u mnie dzieje, o czym chcę Wam opowiedzieć albo właśnie uaktualnić pewne informacje i tak dalej. Natomiast jeśli chodzi o moje nagrywanie, to nagrywam wtedy, kiedy po prostu mam na to czas, a filmy do tego momentu pojawiały się codziennie. Mówię do tego momentu, bo chyba nie każdy ma pełną świadomość sytuacji z tego, co ja mówiłam i o czym mówiłam Wam wiele filmów temu. Jeśli ktoś po prostu nie nadąża nad tymi filmami, to zapraszam naprawdę do wcześniejszych filmów, tam jest wszystko powiedziane i tak dalej. Także przez ten moment nagrywałam, wstawiałam filmy codziennie i też nagrywałam parę dni pod rząd, a teraz już niestety będzie tak, powtarzam to po raz któryś, bo chyba to mówiłam już, jak w niedzielę nagrywałam do Was, że już teraz będą, i nawet na Instagramie też mówiłam, że teraz będą filmy rzadziej na moim kanale. Wiecie, zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Nigdy nie zarzekam się i nie chcę, żeby po prostu tutaj mnie ktokolwiek porównywał do hipokrytki. Zresztą nazywajcie sobie jak chcecie, ale ja po prostu robię tak, jak mnie jest wygodnie i nawet wy w komentarzach mi pisaliście, żebym robiła tak, żeby mnie było dobrze, natomiast wy poczekacie jeden dzień, jak będzie obsuwa, a nie będziecie mnie rozliczać z tego, czy codziennie vloguję, czy nie codziennie nagrywam filmy. Ogólnie staram się naprawdę być daleka od tego, staram się jakby to, czego się jakby słownie zobowiązuję, staram się to spełniać, czasami nie wychodzi, ale nie chcę się tłumaczyć, bo tak naprawdę winny się tłumaczy, a ja już odpisałam w komentarzu, ten komentarz zniknął. To nie ja go usunęłam, tylko pewnie YouTube, bo tak zostało to wszystko sformułowane w tym komentarzu tej osoby. Ja napisałam po prostu, że ludzie szczęśliwi nie liczą dni i godzin.
Także i czasu w ogóle, także tylko tyle chcę powiedzieć na ten temat. I chcę Wam powiedzieć tak, oficjalnie <laughs> już teraz mówię, żeby nikt nie miał do mnie pretensji, bo Wy widzicie te filmy z taką tygodniową, powiedzmy, obsuwą. Ten film pewnie będzie w przyszłym tygodniu, a może jeszcze w tym. Zobaczymy. W każdym razie zobaczymy, jak po prostu, ile ja mam nagranych filmów, bo ja po prostu wyciągam czasami kamerę, nagrywam i ja nie kontroluję tego, ile mam materiału i dopiero później jak z aparatu przesyłam na komputer, wtedy wiem mniej więcej, jak rozdzielić jakieś filmy albo wam po prostu to jakoś dzielę. Także oficjalnie mówię, że teraz będą filmy rzadziej się pojawiały na kanale. Postaram się 3 razy w tygodniu. Czasami może być rzadziej, to zależy wszystko, jak będę dysponowała czasem, bo tego czasu mam już teraz mniej ze względu na rozpoczęcie pracy. Poza tym też mówiłam o tym, że dosyć ciężkie miałam 2 ostatnie weekendy i w weekend zamiast też sobie coś poskładać, to ja po prostu nie miałam jakby możliwości i jakby nie poskładałam, nie pozbierałam myśli, nie miałam na tyle świeżego umysłu, żeby wam to wszystko zrobić. Także no, także życie, moi drodzy. Tak, jeśli chodzi o pracę, nie nagrywałam wczoraj, bo dosyć już było późno. Widzicie, ja jestem po prostu nie roznegliżowana, tylko jestem w bluzce na ramionczka. Jest u nas taki ukrop, jest tak ciepło. Wczoraj byłam w krótkim rękawku, to po prostu mało się nie ugotowałam w tej pracy. Wczoraj chyba było 26 stopni, dzisiaj ma być 28, Mirosław tak w radio słyszał, bo oni mają tam w pracy swój taki radiowęzeł puszczony. Więc ja już stwierdziłam, że najwyżej wezmę krótki rękawek ze sobą, żeby mieć możliwość czegokolwiek się przebrać, jeśli ktoś mi zwróci uwagę, że no niestety, ale nie możesz być w bluzce na ramionczka, chociaż nikt nam nie powiedział tego, <laughs> że nie możemy. No ale wezmę na wszelki wypadek. Zupę dzisiaj też od rana zrobiłam, taką brokułową, wiecie, no w sumie brokułową, z warzywami, z ziemniaczkami, także Mirosław jak przyjdzie, to będzie miał zupę też na jutro do pracy. W ogóle zrobiłam chyba tej zupy na 3 dni, <laughs> także będę miała możliwość od rana, żeby wam cokolwiek składać. W pracy, bo ja znowu odbiegłam od tematu. W pracy, wiecie, każda praca ma swoje plusy i minusy. Nie będę tutaj czarować, chociaż jestem zadowolona z pierwszego dnia, bardzo się denerwowałam. Nic praktycznie wczoraj nie jadłam. W ogóle te ostatnie dni tak mną trochę potargały, że praktycznie całą sobotę nic nie jadłam. Może na całą sobotę zjadłam tylko jedną bułkę z parówką, bo po prostu nie mogłam nic przełknąć. Wczoraj również, wczoraj zjadłam tylko chyba też wzięłam sobie parówkę tak na szybko, jeszcze właśnie ostatnią z tego opakowania. I też jakieś takie chyba to pieczywko, co wam też kiedyś pokazywałam, już nie pamiętam, jak się nazywało. O Jezu, no ale to takie z takimi dziurkami, takie wypiekane. No nie pamiętam. Nie pamiętam, ale pokazywałam wam w którymś tam filmiku, podlinkuję wam, jeśli go znajdę. Ale co ja chciałam powiedzieć? Ogólnie rzecz biorąc jestem sama Polka. Wszyscy są Anglicy i w ogóle takie mieszane narodowości. Też są ludzie czarni. Ja nie mam nic przeciwko ludziom czarnym i jest jeden superwizor, który jest Polakiem. Więc nie ukrywam, że on wczoraj był troszeczkę zaskoczony, że tylko jedna Polka jest. Miał nadzieję na to, że Polaków będzie więcej. No ale jednak ja tam się cieszę, bo wiecie, jakby mniej Polaków, mniej problemów. <laughs> No niestety tak jest, ale no on chciał z Polakami pracować, może ktoś się tam wykruszy. Nie wiem, ale zobaczymy, jak to wszystko będzie na dłuższą metę. Na razie tam zostaję, praca jest lekka, fajna, przyjemna. Ja lubię, wiecie, takie pakowanie, wiecie, takie manualne, znaczy manualne, może nie tyle manualne, co takie, że trzeba palcami przebierać, no, rękami, to ja to lubię. Jeśli nie trzeba biegać i dźwigać ciężarów, to ja mogę to robić. Tak. Dojeżdżam sobie autobusem, nie mam aż tak bardzo daleko na pieszo, więc o tyle jestem zadowolona z tego wszystkiego. Mirosław po mnie póki co przyjeżdża, chociaż może będę się na przyszłość z kimś zabierać z pracy, kto może mieszka w pobliżu, zobaczymy, jak to będzie. W każdym razie na razie Mirosław po mnie przyjeżdża, wiecie, jest to dla niego męczące, bo on codziennie o 5 rano wstaje. Trochę mi jest go szkoda, bo on wczoraj nie mógł zasnąć na przykład. On się tam, nie wiem ile spał w ciągu dnia, ale położył się po pracy, obudził się, przyjechał po mnie na 10:30.
I ja się kładłam chyba jakoś chwilę po 12, bo jeszcze pomidorki podlałam właśnie. Kurczę, nie pokażę wam już dzisiaj pomidorów, może jutro wam pokażę, jak moje pomidorki po prostu wyglądają, ale są takie bycze i już po prostu zaczynają się pojawiać już pomidory, więc... A jeszcze teraz są fajne, ciepłe dni. Te w ogóle chyba we wrześniu już będą te pomidory, tak coś czuję. Nie będzie ich dużo, ale już na przyszłość, na przyszły rok już po prostu wiem, żeby je siać, rozsiewać jakby już na koniec nawet marca. Także tak, no trochę mi szkoda tego Mirosława, nie mógł zasnąć, bidny. Dzisiaj o 5 wstał. No, także jak ja się kładłam wczoraj spać, to on jeszcze właśnie, powtarzam pewnie, ale jak ja się kładłam spać po 12, to on jeszcze nie spał. No ale cóż zrobić, no takie <laughs> życie. Mnie tam pasuje, wiecie, na popołudnie, tylko po prostu z tymi dojazdami to jest kawałeczek, a tam żadne autobusy bezpośrednio nie podjeżdżają. A znowu ostatnie autobusy też już chyba nie jeżdżą do mnie. Tak, po 22 chyba już nie. No, także muszę właśnie zobaczyć dzisiaj na przystanku, jak to wygląda, o której są ostatnie autobusy. No i jeśli chodzi o pracę, to właśnie lekka, fajna, przyjemna, troszeczkę, wiecie, lipa jest z przerwami, ale nieważne, w każdym razie nieważne, to jest ważne, mamy kontrakt i ogólnie ludzie się cieszą. Anglików jest bardzo dużo, naprawdę bardzo dużo. Jedni są bardziej pracowici, drudzy są mniej pracowici, wiecie, tacy jak to ludzie. No, a i tyle w zasadzie, co chciałam wam powiedzieć. Może jeszcze się wieczorem odezwę, bo już teraz patrzę na zegarek, że już czas po prostu mnie tak goni, żeby wyjść. Wcześniej mogłam do was się odezwać, ale był pan, właśnie, był pan od okna. Dzisiaj tak latałam góra, dół, góra, dół, otwierałam mu drzwi, bramę i w ogóle, żeby mógł tutaj od środka też coś zrobić i robił od zewnątrz, także musiałam po prostu latać, ale już mamy okno wprawione i jeszcze to w kuchni będzie chyba naprawiał. Pytałam się go dzisiaj, czy będzie robił, on powiedział, że tak w weekend prawdopodobnie. No to powiedziałam, że okej, że fajnie, bo będziemy w domu wtedy.
I tyle. I w zasadzie to tyle z takich najnowszych informacji. Będę pracowała na razie póki co. Prawdopodobnie będziemy mieli miesięczne wypłaty jeszcze, tylko chciałam to powiedzieć, bo ja wolę ogólnie tygodniówki, jeśli o mnie chodzi. Bo tutaj w Anglii możecie właśnie tygodniówki dostawać albo miesięczne wypłaty. Miesięczne wypłaty właśnie są przeważnie na kontrakt, jak ktoś pracuje na kontrakt. Tygodniówki przez agencję, ale bardziej wolę chyba tygodniówki dostawać, bo wtedy wiem, ile pieniędzy mam, ile pieniędzy mam do dyspozycji. No i jakoś łatwiej mi jest się wtedy rządzić tymi pieniędzmi, a tak jak dostanę całą miesięczną wypłatę, to już za chwilę jej nie ma i tyle. I nawet nie wiem, na co tak naprawdę wydałam. Więc tak. No i to wszystko w zasadzie, co Wam chciałam powiedzieć. Będziemy zmieniać też działy, bo tam są kilka jest różnych działów. Ja wczoraj właśnie byłam na tym takim zawijaniu w sreberka, a jeszcze jest praca w laboratorium, więc tam wczoraj byli chłopaki. Nie wiem, może to jest typowo męska praca, może mnie tam nie dadzą, ale zobaczymy, jak dzisiaj rozdzielą nas. Ogólnie chyba musimy wszystko poznać. Więc czas mi szybko bardzo zleciał, mimo iż mamy mało tych przerw i jakoś, nie wiem, to tak mi szybko czas zleciał. Ja w ogóle lubię pracę na produkcji, bo mi szybko czas leci. No i w zasadzie tyle. W zasadzie byłam wczoraj tylko na jednym stanowisku, tam się inni zmieniali, ja tam się, wiecie, nie chciałam też jakby wychylać przed szereg, robiłam sobie swoje i tyle. Dobra, moi mili, to w zasadzie wszystko z tej paplaniny takiej mojej trochę długiej. Odzywam się, żebyście właśnie wiedzieli, że o Was pamiętam. Odzywam się, żeby Wam tutaj trochę powiedzieć takie pierwsze wrażenia. Może po prostu powiem kiedyś tam z czasem o takich szczegółach. Nie chcę ogólnie, wiecie, naprawdę nie chcę wchodzić w szczegóły, bo różni ludzie też tam pracują i tak naprawdę nie chcę za bardzo, wiecie, jakby w to wnikać, więc tak, to wszystko, co chciałam Wam powiedzieć. Idę na autobus, bo czas, tak jak już mówiłam, goni.
A wy trzymajcie się cieplutko, moi drodzy. I pamiętajcie, bądźcie zdrowi, dbajcie o siebie i o swoje bezpieczeństwo, bo to jest najważniejsze. I nie przejmujcie się czymś takim, że na przykład powiedziałam, że będę nagrywać codziennie, a nie nagrywałam codziennie, a wstawiałam filmy codziennie. Może po prostu czasami też powiem inaczej niż powiem, mam na myśli po prostu to, że będę wstawiała filmy codziennie, a powiem, że będę nagrywała codziennie i później już jest z tego jakaś, nie wiem, drama czy jakieś głupie insynuacje w ogóle w komentarzach. No, także trzymajcie się cieplutko i wiecie, trochę bardziej dystansujcie pewne rzeczy. Buziaki, pa pa.